Dziękujemy za to wyróżnienie. Obiecujemy, że dołożymy wszelkich starań, by spełnić pokładane w nas nadzieje. Na ręce dyrekcji uroczyście składamy dokument ślubowania potwierdzony naszymi podpisami. Jednocześnie dziękujemy wszystkim gościom, dyrekcji szkoły, nauczycielom, naszym rodzicom i przyjaciołom za obecność w tym ważnym dniu i za wsparcie.
Dziękuję wszystkim, którzy tutaj podpisem swoim poświadczyli, że te ideały, o których mówiliśmy, są im bliskie. Amen.
Uczniom naszej szkoły towarzyszyła słynna kantata Bochniaków. Jej autorem był Edmund Bider, poeta legionowy, publicysta, nauczyciel gimnazjalny, porucznik.